To dzisiaj mamy Scooter Day. Będziemy wypożyczać skuter. No i będziemy jeździć skuterkiem. Zobaczymy, jakie będzie wrażenie na tym skuterze, bo troszkę też tutaj się obawiam, że po prostu strach jak na początku, a później już jakoś poleci. Zobaczcie w ogóle tu, jakie są talerze na te małpy. Nie wiem, żeby nie przegryzły albo co, żeby nie chodziły potem. No, mamy taki skuter. Zrobię tylko wideo. Pamiętajcie zawsze, jak wypożyczacie, to zrobić sobie wideo albo zdjęcia rzeczy, jak on wygląda, żeby potem wam nie powiedzieli, że coś rozwaliliście. Akurat tu jest spokojnie, nie ma takiego nagabywania, ale różnie to bywa. Najważniejsze jest właśnie tutaj kierownica, lusterka, czy są całe i tak jak tutaj widać później ewentualnie jakieś plastiki. Wszystko powinno być w porządku. Robicie sobie wideo, tak jak ja teraz. No i po prostu macie dokument. No, a my wypożyczamy tutaj i tu od razu jeszcze są dary dla duchów, więc oni bardzo wierzą w duchy. I zobaczcie, tutaj po prostu dają dary. No, skuter wypożyczone, szybkie kaski są. Idziemy tutaj jeść. Ogólnie to jest chyba nasza ulubiona restauracja. Nie jest tu najtaniej, ale jest całkiem spoko. Wygląda bardzo ładnie. Nazywa się Oto Cafe. No. A tutaj mamy koleżanki z Danii, bo rozmawiają po duńsku akurat. Rozpoznam już ten język wszędzie. Zostanie ze mną do końca życia. Tutaj mamy w ogóle, zobaczcie, fajną obsługę. Jest chyba Balijczyk, nie wiem, nie chcę obgadywać, ale Lisie się podoba. Powiedziała, że jest nabite jak autobus do Lichenia. Całkiem spoko. Nie dość, że mi się podoba na Bali, to jeszcze jedzenie coraz lepsze tutaj serwują. No nie, no, jak ja chcę wyglądać tak jak ten gość za ladą, to ja będę musiał się za siebie wziąć. A Liza to samo, przecież ona nawet podjazdu nie ma do tego gościa, jeżeli je takie rzeczy. Przecież to od razu idzie w dupę. Jak ty to zjesz? Przecież to jest większe od twojej głowy. Ja pierdzielę, zobaczcie, jakie to jest wielkie.
Jesteśmy w szybkich kaskach, tym razem trochę inaczej. Trochę tylko nakręcę, bo nie chcę gdzieś się wyrżnąć na tym skuterze. Ale jedziemy do zoo i za chwilę będziemy kręcić zoo. A przed nami jest Hummer H3, więc się fajnie za nim jechało, ale się przestało fajnie jechać, bo on właśnie tutaj zjeżdżał. To my ciśniemy do zoo. Zobaczymy, co tam fajnego jest, nakręcę trochę materiału. Zaparkowałem maszynę, zobaczcie tu. To jest nasz ten. W ogóle fajnie się na tym jeździ. To jest Honda Vario i fajne, fajnie zwrotne. Mamy kolegi. Mini kangur. Tu chodzimy po prostu przez taką uliczkę. Patrzymy już sobie zwierzątka. Widać, one tutaj sobie chodzą po prostu luzem. I to jest fajne akurat w tym zoo. W Polsce chyba większość zwierząt jest po prostu pozamykana w klatkach. No ale tu też pozamykane są niektóre. Nie da się tego tak porównywać. Co jest, Sarenka? Boisz się? Mogę cię pogłaskać? No, fajna jesteś. Nie mam do ciebie jedzenia niestety. Liścia mogę ci dać. Ty przynajmniej mnie nie ugryziesz jak małpa chociaż. Nie wiem. Małpy mnie nie lubią, wiesz? Tutaj zobaczcie, jakie fajne mają rogi. Ten kimono. Nic go nie rusza, śpi. Ciśniemy do góry. Tak, tutaj mamy od razu atrakcję, czyli papuszki. Zobaczcie, jaki kumpel. Jaki ma nos długi. Co myślicie? Wsadzić tam rękę?
A tutaj góra, ale siedzi pod wodą, niestety. A tu mamy kolejnego pod wodą, zaraz zobaczymy. Żt. Tam siedzi krokodyl. No to będziemy takim autobusem pomykać. Nie wiem, czy na górę, czy na dół. Chyba obojętnie. Powiem wam, że już jest źle. Tak trzęsie, że no, nie wiem, czy bełta nie puszczę. Zobaczcie, słoniki. Słonie. Trochę się czuję jak Jurassic Park. No właśnie. Wow. Tutaj mamy kumpla. Zobaczcie, a tutaj jest ten miś, co byliśmy tam właśnie, gdzie były nosacze. To tu jest taki miś, tylko ten już jest wyrośnięty. Czyli Sunbear. Sunbear. Znowu małpy. Znowu małpy, no. Koniki. Tutaj mamy słonia. Oczywiście z ludźmi. Myślałem, że gość w komórce grzebie, ale nie, on po prostu tak siedzi sobie. To jest tak jak w Polsce przejażdżka na koniu, to tutaj jeżdżą na słoniach. Więc nie oceniam. Mi się też to za bardzo nie podoba, ale tak to tu jest. Tu mają być tygrysy, ale gdzie są, to zaraz zobaczymy. O, zobaczcie, tu jest. Nawet sięga do 2,5 metra. Bydlak. Jest tiger. Wołaj go, kici, kici. Kici, kici.
Tym razem jedziemy już z dołu, bo na górze za bardzo kiwało. Zobaczcie, myśleliśmy, że to ktoś siedzi, ma focha, jakaś małpa, a to jest kolega ptok. No i tu ulubione zwierzątka Lizy, czyli krokodyl. No trochę tego jest. Daj rękę temu krokodylowi albo nogę, bo większa. Z ręki się nie naje. Łódko? Chyba udziec. Udziec. Tu jest, zobaczcie, co mi tam telefon nie wpadnie, bo już go nie odzyskam. Ale bydlak. Wygląda trochę jak placek, ale ja bym nie chciał się tam z nim popluskać. A tu najlepsze, spokojne żółwiki. Nigdzie im się nie śpieszy. Zobaczcie. Lubię żółwie. Miałem kiedyś żółwia takiego, ale nie był taki duży. Przyszedł do mnie, zobaczcie. Popatrzeć się. Siema. Stefek. Co jest, Stefek? Tu są jakieś małe kangurki takie, zobaczcie. Tam siedzą sobie. A tu jest opis. Waladi. Dusky Pandel Melon. No właśnie. Ale fajne, śmieszne takie. Takie antki. Antek! No tak, tu jest luwak, jest nawet napisane, że po prostu coffee maker. A takie legwany to mieliśmy w sklepie zoologicznym, gdzie pracowałem. I potem w domu też kolega miał takiego zawsze. Chociaż ten jest żółty, a tam są później takie bardziej zielone. To są iguany. One potrafią uderzyć ogonem, właśnie się bronią. No a tutaj mamy warana z Komodo. Schował się tam bardziej, zobaczcie. Cyk. To są już bydlaki. To tak jak w Tajlandii, w tym Lumpini Parku. Małe warany, a tu jest chyba troszkę większe. Tu mamy takiego kolegi. Też małpka. Liza powiedziała, że to małpo niedźwiedź, ale no nie, małpka po prostu. I sobie tu tak mieszka, zobaczcie, otwarte wszystko. Fosę ma tylko, ale skacze. Widocznie nie umie tak daleko przeskoczyć, żeby stąd wyjść. Zobaczcie, tutaj mamy zebry.
Konie w paski. Tutaj mamy Lizy z lwem. Nie zdążyłem zrobić zdjęcia, ale sobie tutaj lwy chodzą. No i można siedzieć w aucie. I co zrobiłaś? Była tu chwilowa walka, ale się skończyła. Tutaj mamy język od lwa. Co, że niby ma takie kolce? Tutaj mamy z bliska tamten samochodzik. No i byłby tak z bliska, ale tyłem obrócone. Tutaj mamy hieny. Ale wielki bocian, zobaczcie. A tu kolega bociana. Teraz to sobie tutaj pływie u góry.
De der tænder der, ikke? Tænderne. Prøv at se tænderne. Prøv at se, hvor store tænderne er. Prøv at se.
Siema. Chcesz gałązkę? Dziwnie ma. Oj. Jesteś agresywny? Hmm? Ja ci nic nie zrobię, ale ty też mnie tutaj nie atakuj tymi rogami, bo jakbyś tu w tyłek wbił, to <laughs> bolałoby chyba, co? Boję się trochę tego, ale sam się przychodzi łasić. No. Nie będziesz atakować? No ja lubię zwierzątka. Idę, narka. Tu są te chipsy. Właśnie, zobaczcie, to co tam jedliśmy. 100% to jest jakiś bananów. Tu banany, a tu takie bananiska. Idziemy, tutaj mamy różne suweniry, jak widać. Zobaczcie, to chyba otwieracz.
Tutaj taki widoczek, szybka fotka, bo tu kolejka jest i z tym lecimy. Tutaj mamy Welcome to Waterfall. Zobaczcie, szybki selfiak tutaj z wodospadem. No ale stąd to lepiej widać. Impreza trwa. Zaraz wam pokażę ptasicę w środowisku naturalnym. Gdzieś tam, po co tam wlazłaś? Po co? No nie ma lekko, trzeba się tutaj nachodzić w dół, a później będzie płacz, żeby wejść do góry. Tu mamy instagramowe miejsce. Serducho, zaraz zrobimy zdjęcie. Widzicie tą kładkę? Widzicie, Lizy? Jeszcze raz, kładeczka. Co?
Nie przejdę.
Mówiłaś coś? No przejdziesz przecież, dasz radę, ho. No chodź. Mamy fajne tabliczki. No tu jak się wleci do wody, to jest śmiesznie. Chwila prawdy, idziemy. Ja tu nie mam z tym problemu. Liza tylko marudzi. Bez problemu się idzie. No ho! <laughs> Chodź, ta się nie rusza, Liza!
A few moments later.
Ciężki orzech do zgryzienia tam jest. No niestety ja jej nie przeniosę.
No chodź, to się nie rusza! Powoli! Nie wiem, co to był za taniec na kładce, ale udało się jej przejść. Ale żebyście mieli obraz, siedziała tam chyba z pół godziny. Tu macie swing z wodospadem. 100 tysięcy. Całe 30 zł. No, a my ciśniemy tam do góry i potem tam jest taki most. Więc idziemy na tamten most, a jeśli się nie uda, to będziemy jeszcze raz przez te kładki przechodzić. A Liza się na pewno ucieszy, bo ona lubi takie klimaty, jak widzieliście. Jak było?
Okropnie, prawie się popłakałam.
Nie ma co płakać. Ale nie jesteś sama, zobaczcie, tam też takie trzy panie siedzą, albo dwie panie i facet, i one też stwierdziły, że jednak nie przejdą. Ale Liza dała radę, także możecie napisać w komentarzu, że brawo dla niej. No to jesteśmy tutaj blisko wodospadu. Co to tam masz za zdjęcie? A, zgadza się. Okej. Selfie jeszcze z wodospadem. Wyszliśmy tutaj na samą górę. Pytanie, czy tam się da przejść? Możliwe, że nie, bo tu jest w sumie jakaś tylko restauracja. Tutaj to jest nieczynne, a szkoda. No ale to chyba po prostu przez tą przerwę, przez chorobę. Tu widać, jest nieczynny kompleks. Ciekawe, czy tam dojdziemy do tego mostu. Ogólnie jakie mam szybkie buty, a tutaj, tu już te szkło jest popękane. Liza, co zrobiłaś? No i idziemy nad tym. No tam bała się przejść, nie? A tu idzie.
Stoimy na moście i czuć, jak się on rusza. Nie wiem, czy to widać na filmie, ale giba się góra, dół, góra, dół. No i oczywiście Liza już co? O. Fajny widoczek. Zachód słońca. No, fajne, robi wrażenie. To w Tajlandii byliśmy na takim mostku, to nie było takiego sztosa. A tutaj jednak fajne. I całe to chodzi. Wiatr po prostu tym rusza. Cały most ze szkła. Jak się przed wszystkimi wytłumaczysz?
Tragedia.
Ogólnie to jest chyba najdroższa impreza, jaką mieliśmy z tym mostem. Warto tu przyjść. Tylko że my bardziej przyszliśmy tu, bo ona bała się iść tam. Tylko tam było za darmo, a tutaj trzeba było zapłacić najpierw jeden bilet, żeby wejść do góry, a potem drugi bilet, żeby wejść tutaj na ten most i nim przejść. I w sumie taka impreza wychodzi stówę za osobę. Dlatego nie warto mieć tych problemów takich. <laughs> I taka akcja, zobaczcie. No, myśleli, że wystraszą. Znaczy mnie to tam nie wystraszyli, ale Lizy tak. Jeszcze dziękuję, żeśmy przyszli. Też bym dziękował, jakby mi ktoś tyle płacił, no. Nie dokończyłem. Nie warto mieć lęków, bo za to się płaci grubą cenę. No i tutaj mamy Bali Glass Bridge. Polecamy. Mimo wszystko. Teraz zobaczcie, tam można było zejść z powrotem. A teraz muszę dymać kilometr albo i więcej, żeby znaleźć swój skuter. Poza tym zobaczcie, takimi betonowymi drogami muszę iść. A tam było ładnie, klimatycznie, ładnie fale dźwięk wydawały. No w ogóle nice.
Ogólnie to jeszcze idziemy coś zjeść i zaraz wracamy do hotelu, no bo o północy mam live'a, czyli o 18 czasu polskiego. No i jest już ciemno, jak widać. Także my jeszcze szybki posiłek, powrót do hotelu i bierzemy się do pracy w te święta. I bez świateł, a tam gościu miał fajną lampę z tyłu, taką kolorową.
LOC low.
Zobaczcie, jaka Toyota. Mega mi się taki Land Cruiser podoba. Staromodny, stary. To jest takie auto już dla hardkorowca, ale nice. No nie widać w środku za bardzo. Jest good. Ogólnie tam pan powiedział, że silnik w tym samochodzie jest z 94 roku. A zobaczcie, jak wygląda. Jedzonko wjechało. Tutaj mamy curry z ryżem i z pomidorem. Tutaj mamy rollsy. Tutaj chyba deser. Wszystko naraz dali, no ale już też późna godzina, więc nie ma się co dziwić. I taka miejscówka w sumie przypadkiem znaleźli. No i moje danie, coś takiego.
Dzięki za oglądanie, widzimy się w kolejnych filmach.
Partnerem tego odcinka jest aplikacja Zen. Dzięki niej masz dostęp do karty multiwalutowej, która pozwala płacić w różnych walutach na całym świecie z korzystnymi kursami wymiany, bez ukrytych opłat. Dodatkowo za każde płatności kartą możesz zdobyć nagrody i cashback, co oznacza realne oszczędności przy codziennych zakupach. Zakupy RTV i AGD mogą zostać objęte przedłużoną gwarancją do 2 lat, a każda transakcja jest chroniona. Sprawdź i załóż Zen z kodem KBZEN, aby zyskać plan Pro. Sprawdź link w opisie.